Dzisiejszą akcję rozpoczęliśmy o godzinie siódmej, tak naprawdę z minutami. We wszystkich autobusach wspólnie z zastępcą z Marcinem Kopickim odwiedzamy mieszkańców, wręczamy symbolicznie pączek z okazji tego święta. Wiemy oczywiście, że każdy dba o linię, ale myślę, że dzisiaj jest dzień taki, że można sobie wszystkie rzeczy odpuścić, skosztować się i delektować się po prostu wspaniałymi pączkami.
Bardzo dobry.
Pierwszy dzisiaj?
Pierwszy.
A ile ich będzie?
No, ze trzy, cztery tak. Bo do, do, do kawy to. Ja słodkiego to do kawy to lubię.
W sumie kilkaset pączków i mieszkańcy są naprawdę bardzo pod wielkim wrażeniem. Częstują się tymi pączkami, byliśmy również w przedszkolu, byliśmy w szkole. U wszystkich tak naprawdę, których spotkaliśmy po drodze, wręczamy takich pączki z gminy Kosakowo.
Ja tu byłam u koleżanki, ona wie, jak przyjdę z Gdyni, ja jadę do Gdyni. Ona wie, a to jak przyjdziesz, to zaraz przyjdziesz na pączki. Cztery ona chce mi dać, a ten piąty, to starczy.
O, dziękuję. Dziękuję bardzo. Bardzo dziękuję.